Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, siedemnasty jedenasty, pora co nieco zaktualizować, co bierzemy na warsztat dzisiaj do analizy. Oczywiście minima socjalne trzeba by było zaktualizować troszeczkę, więc moi drodzy, z waszych komentarzy widzę, że jest, są duże coiny, więc bierzemy dzisiaj X R P, bierzemy sobie Doge'a, bierzemy Solanę, bierzemy A D A. No i oczywiście Bitcoin, aktualizacja oraz Bitcoin, dominacja. Zapraszam serdecznie. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A D Pro, gdzie nauczę Cię między innymi od A do Z analizować, czyli strefy popytowe, podażowe, to będziesz umieć. Nauczę Cię strategii krypto, czyli między innymi H P pięćdziesiąt piętnaście, tak żebyś nie musiał się zastanawiać, co robić na rynku. Nauczę Cię również planować na rynku. Nauczę Cię zarządzać kapitałem, tak żebyś mógł swobodnie wykorzystywać swój kapitał, aby przynosił on jak najlepsze rezultaty. Bonusowo dostajesz ode mnie dostęp do K S-ów, gdzie masz live codziennie o dwudziestej na żywo, masz sytuację live codziennie rano, masz także mój portfel, a w zasadzie to, co prowadzę na grupie, czyli altcoiny od momentu zakupu do momentu sprzedaży. Bez owijania w bawełnę, bez gadania o Lambo, czysta praktyka, którą wykorzystuję na co dzień do handlu. Jeżeli jesteś zainteresowany, link w opisie. Co do Bitcoina, to nie ma tutaj dla mnie dużo roboty, że tak powiem. Zrobiliśmy, moi drodzy, w poprzednim wideo wam mówiłem, że ta droga otwarta na osiemdziesiąt cztery tysiące jest, a teraz mamy tak naprawdę drogę otwartą na dziewięćdziesiąt dziewięć sto jeden tysięcy. Jak to przebijemy, to potem sto dwadzieścia pięć tysięcy i sto siedemdziesiąt cztery tysiące. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na chwilę obecną Bitcoin sobie robi tu korektę, zwyczajne A B C, także nie ma się tu na chwilę obecną czym przejmować, że tak powiem. No i strefa, trzeba się troszeczkę może mocniej stąd wybić. Strefa tutaj otwarta. To, co by się przydało, moi drodzy, to troszkę głębsza korekta. Troszeczkę głębsza korekta, ponieważ, i tutaj się przełączę <clears throat> na futuresy, ponieważ, moi drodzy, na kontraktach terminowych mamy tutaj lukę między osiemdziesiąt a siedemdziesiąt siedem tysięcy, ona będzie w przyszłości pokryta. Natomiast czy to się stanie teraz, jutro czy za miesiąc, to jest akurat mało ważne, bo no wiadomo, że w trendzie jakieś korekty muszą być. Fajnie byłoby pokryć ją szybciej niż później. Natomiast, moi drodzy, technicznie, powtarzam, technicznie wygenerował się sygnał na sto jeden tysięcy. Czy będzie większa tu jeszcze korekta przed tymi stu tysiącami? Zobaczymy. Na chwilę obecną technicznie, podkreślam, sygnał na stówkę jest. No i wbijamy na X R P. E, X R P, moi drodzy, wiecie, analizę znacie, bo już wisi tu od roku. Jedyną zmianą, jaką zrobiłem, to ta strefa wcześniej była troszkę mniejsza, taka była. No i tutaj ją wydłużyłem troszeczkę wyżej, bo jednak troszeczkę się tu zmieniło, ale Jakby ten punkt pierwszy jeden dwa pięć dwa trzy pozostał tutaj niezmieniony i z tego też punktu reagujemy spadkami. Również to, co Wam powtarzam, że jeżeli przebijemy jedną strefę, to idziemy do drugiej, jeżeli jedną, to do drugiej. No i moi drodzy, pozostaje na X R P przebić tą strefę jakby podażową. Ona jest dość duża, szczerze mówiąc, i to może chwilę zająć, albo kilka miesięcy, albo miesiąc, dwa, nie wiadomo tak naprawdę ile. Natomiast mamy tą strefę podażową, widzę, że też na grupie dużo osób zrobiło jakieś tam pierwsze take profity. Ja też wczoraj, wczoraj chyba tak, chyba to było wczoraj, zrobiłem pierwszy mały take profit na X R P, ale oczywiście można byłoby z tej strefy shortować X R P i chyba tak zrobię, że jeżeli będzie ta korekta troszkę, e, większa, to zrobię shorta fizycznego. Nie na dźwigni, nie na kontraktach, tylko po prostu shorta fizycznego z tego, co sprzedałem. Natomiast, moi drodzy, po przebiciu tej strefy, no droga byłaby otwarta na dwa szesnaście, dwa czterdzieści jeden, tak patrząc czysto technicznie, prawda? Więc X R P, no piękna dzitka w górę, że tak powiem, no ale korekta też musi jakaś być. E, tutaj akurat nie robiłem analizy pod to, gdzie ta korekta ma jakieś strefy popytowe, no ale to jest już mniej ważne, bo te okresy, że tak powiem, do wejścia, no to też widzieliście, bo one tutaj wisiały chyba z rok czasu tak naprawdę, e, te, te, te strefy wejściowe, e, i ewentualnie te strefy podażowe. E, dodałem jeszcze jedną nową strefę, nie, przepraszam, to nie na X R P, to zaraz sobie przejdziemy dalej. Więc X R P tak się prezentuje, lecimy do Doge. No i Doge, moi drodzy, też, e, te minima socjalne były robione z pół roku temu, e, no i na Doge'u wygląda to tak. E, pierwsze, pierwsze minimum zostało już tam jakiś czas temu zaliczone. Strefa popytowa, no to też wiecie, bo też była tutaj, e, na wykresie ta strefa popytowa. E, minimum o dużym prawdopodobieństwie zostało nadbite, więc otworzyliśmy sobie drogę do tego, gdzie ja tutaj określiłem jako osiemdziesiąt procent szans. Więc moje, moi drodzy, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że po korekcie, która może się skończyć tutaj trzydzieści dwadzieścia osiem, zaliczymy sobie, e, tą strefę cztery siedem i dziewiętnaście, cztery siedem dziewiętnaście i po przebiciu tej strefy mamy, e, poziom sześćdziesiąt pięć pięćset jedenaście, a później dziewięćdziesiąt dwa sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc to są takie, moi drodzy, jakby poziomy, w których ja osobiście gdzieś tam realizuję na przykład Dogecoina, e, prawda, czyli tutaj na osiemdziesiąt procent szans. Warto byłoby coś sprzedać. Jeżeli będzie dalej pozytywny sentyment i sygnał, no to na minimum moim socjalnym warto byłoby sprzedać. Jeżeli będzie dalej pozytywny sentyment, no to troszkę wyżej. Jeżeli nie będzie sentymentu i technicznie na przykład trend się będzie łamać, no to oczywiście będę wcześniej wychodzić niż na przykład minimum socjalne. Lecimy do Solany. Na Solanie też, moi drodzy, analizy były, też wiszą już tutaj kawał czasu, szmat czasu, e, więc strefy popytowe, strefa podażowa pierwsza została zaliczona, jesteśmy w strefie podażowej drugiej, e, czyli tej takiej drugiej po prostu. E, tutaj właśnie na Solanie dodałem jedną strefę i to jest trzysta osiemdziesiąt trzy, no bo troszeczkę analiza się tu zmieniła.
Więc moi drodzy, gdybyśmy pokonali tą strefę dwieście do, na Solanie do dwieście, mm, jaki to jest? dwieście czterdzieści sześć, to mielibyśmy technicznie, tylko pamiętajcie, że tu zawsze jakaś korekta może być, nawet głębsza, prawda? Ale już technicznie byłby wygenerowany sygnał na dwieście dziewięćdziesiąt dwa trzydzieści siedem. I ta strefa jest ważna. Ta strefa jest ważniejsza od tej, prawda? To jest jakby najważniejsza strefa. Po przebiciu tego miejsca mamy, mielibyśmy drogę otwartą na trzysta osiemdziesiąt trzy. No ale to jeszcze kawał drogi do tego, ale technicznie jest taka możliwość. Więc na Solanie na chwilę obecną strefa podażowa, jeżeli damy sygnał pozytywny, no to wygenerujemy jakby technicznie dwieście dziewięćdziesiąt dwa trzydzieści siedem. Lecimy do A D Y. Na A D są dwie strefy, z czego osiemdziesiąt dziewięć zero pięć, podażowa strefa. Po przebiciu tej strefy jeden trzydzieści jeden technicznie będzie wygenerowany sygnał. Jeszcze nie dotarliśmy do tej strefy. Strefa popytowa to była złota strefa, o których Wam mówię. O tych złotych strefach warto je brać pod uwagę zawsze. No i tutaj co? Na A D pozostaje nam zaliczyć to miejsce, zrobić ewentualnie korektę z tego miejsca i wygenerować sygnał na następną strefę. Docelowo na A D, gdyby się A D A rozkręciła, no na razie te dwie strefy, jakby trzeba je brać pod uwagę i trzeba je pilnować, co tu się wydarzy, bo one są kluczowe. Później jest dwa siedem cztery osiem sześć, więc po przebiciu tej strefy tak naprawdę te okno całe, to ten pusty obszar byłby e, atrakcyjny, znaczy atrakcyjny, no byłby po prostu miejscem pustym, gdzie A D A mogłaby spokojnie pod dwa siedem cztery osiem sześć podlecieć. No ale najpierw trzeba przebić, tak jak mówię, te dwie, te, te dwa strefiątka, że tak powiem. No i na koniec zajrzymy w dominację. Dominacja przekroczyła próg sześćdziesiąt jeden procent. Tak, moi drodzy, gdybym spoglądał em, historycznie, no to zazwyczaj przy sześćdziesięciu jeden, przy sześćdziesięciu dwóch procentach dominacji na Bitcoinie altcoiny zaczęły coś robić. E, dokładnie. Więc tutaj jakby zbliżyliśmy się do tego poziomu, gdzie altcoiny mogłyby już gdzieś łapać pozytywny sentyment dużo bardziej niż do tej pory. Czyli mogłyby coś zacząć w końcu robić, prawda? E, więc na dominacji wygląda to tak, że mamy taką mocną strefę podażową. E, mamy też e, na chwilę obecną cały czas trend wzrostowy na Bitcoinie, bo zobaczcie sobie, że on cały czas ma dynamikę, a nawet troszkę przyspiesza. Natomiast altcoiny już od sześćdziesięciu jeden do sześćdziesięciu dwóch procent powinny coś robić. Na razie coś tam robią, coś tam pomalutku robią, więc na dominacji bitcoinowej na razie widać po prostu trend wzrostowy, a to co pozytywne, no to, że od sześćdziesięciu jeden do dwóch procent na dominacji altcoiny zazwyczaj się budziły ze snu. Tyle, moi drodzy, jeżeli chcielibyście coś do analizy pod minima socjalne wejścia, wyjścia, piszcie w komentarzu, jeżeli będą łapeczki, to wiem, że was to interesuje, więc to będę brać w pierwszej kolejności. Wszystkiego dobrego wam życzę i do usłyszenia w środę. Trzymajcie się, hej.